Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold.
No to co, BMW M2 mamy skończone, jak widzicie, poskładane, trochę się przedłużyło, więc dopiero teraz nagrywam Wam ten materiał. Przedłużyło się, bo mieliśmy problem z reflektorami. Jeden okazał się uszkodzony i przy kodowaniu lewa lampa się zakodowała, prawa no niestety nie. To nam wydłużyło sprawę. Pech chciał, że po prostu padło na to, że poszły nowe obie w komplecie. Dolakierowaliśmy jeszcze tylny zderzak, ponieważ on miał otarcie, nie było tylnej zaślepki oraz wjechała lotka na klapę, którą myślę, że na przebitkach <laughs> zaraz zobaczycie albo już widzieliście. Auto finalnie prezentuje się bardzo fajnie, zobaczcie sobie. Myślę, że niczego mu nie brakuje. Przyleciało do nas splitterem dolnym, tutaj karbonowym. Niestety on jest uszkodzony. Jest uszkodzony, ale na tyle, że dałoby się go naprawić, natomiast my się nie zajmujemy naprawą karbonu. My finalnie to, co mieliśmy zrobić, <laughs> zrobiliśmy, czyli został wymieniony fartuch na nowy z ASO razem z numerem VIN, zaklejony folią PPF, czyli dokładnie tak jak było w oryginale. Wleciało z używeczki, tak jak wiecie, bo widzieliście na materiale z pierwszej części, że maska była z używki, błotnik pozostał oryginalny, zderzak z używki, tamten błotnik z używki i cieniowaliśmy drzwi. Auto prezentuje się super, wygląda bardzo fajnie. Oczywiście tam z zawieszenia też doszły parę patchwork elementów, jak tam drążek stabilizatora i końcówka drążka. Podsumowaliśmy sobie koszty, żebyście wiedzieli, jak wygląda koszt naprawy takiego samochodu. Przesłał mi tutaj właściciel takie zestawienie, tak? Takie zestawienie, które cokolwiek nam mówi o tym, jakie to są koszty sprowadzenia takiego samochodu ze Stanów. Oczywiście na ten moment, na który on sprowadzał, no bo to wiadomo, że trzeba brać pod uwagę. Mianowicie, samochód wyszedł 101 688 zł. Myślę, że to była kwestia kupna na aukcji w USA. Potem transport 1345. Mówimy oczywiście o cenach netto, będziemy sobie je tutaj ewentualnie wyszczególniać. Ubezpieczenie tego auta 2354, reflektory 9000 zł, dwa przednie z modułami, ze wszystkimi rzeczami europejskie. Przód, jeśli chodzi o części blacharskie, Wyszedł 17 556, czyli maska, zderzak, błotnik, wszystkie chłodnice, pas przedni, tłumaczenie to tam 410 zł, cło VAT 12 798 zł. To też trzeba pamiętać, że po ściągnięciu tego samochodu w takim stanie, jak on jest uszkodzony, no, wymaga opłaty celnej i VAT-u. Zawieszenie, jeśli chodzi o te końcówki, drążki i tak dalej, 470 zł, uchwyty 115 zł, pompa wody, która też była uszkodzona, 1362 zł 90 groszy, czujnik zderzeniowy 395, fartuch jest osobno wymieniony, te dwie części fartucha w ASO kosztowały 990 zł, obudowa filtra, która była uszkodzona powietrza 1155, filtr powietrza 69,30, odboje maski, bo tego nie było i parę tutaj spinek do maski, tam 34 zł. Nie było też rozpórki silnika, czyli tego pałąka karbonowego, no i ta rozpórka kosztowała tam 2795 zł netto. Pokrywa silnika 231, no i opony. Zostały wymienione opony, ponieważ ta opona by została uszkodzona, miała napisane na boku, że jest uszkodzona, miała naderwanie boczne, no to ją dyskwalifikowało do dalszej eksploatacji, więc klient zakupił dwie używane opony w bardzo dobrym stanie za 693 zł. Doszła jeszcze lotka na karbonowa, ona tam w granicach 1000 zł kosztowała. Nasza usługa, jeśli chodzi o blacharstwo, lakiernictwo i jakby zamknięcie tego tematu o tą naprawę, zamknęło się w kwocie 12 tysięcy złotych. Natomiast auto myślę, że prezentuje się fajnie, wygląda fajnie. Mam nadzieję, że będzie jeździć fajnie. Ogólnie podsumowując te koszty, no to co? No to mamy auto w bardzo fajnych pieniądzach. Jedzie do nas BMW M4, tak jak Wam powiedziałem, do M4 już części nawet nam zjeżdżają, bo dzisiaj był kolega Tomek, pozdrawiam, jak oglądasz. Był, zostawił dwójkę drzwi, bo tam będziemy taką naprawę robić, ale nie będę Wam więcej zdradzał, przyjedzie to zobaczycie na materiale, czyli kolejne odbudowy BMW serii M u nas na kanale się pojawią. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że krótko, zwięźle i na temat. Jak Wam się podoba, powiedzcie w komentarzach. Mi się podoba bardzo. Powiem Wam szczerze, że mam ochotę kupić właśnie tego typu auto. Jeżeli będzie taka możliwość, to może coś i my ściągniemy osobiście, nie jako tym razem klienci naprawiający, a klienci tacy, którzy kupili taki samochód i robią go od podstaw. No nic, mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał. Wyczekujcie kolejnych i trzymajcie się. Cześć!